I czterdzieści pięć watów w tej chwili. Yy, także, no jak to tam mnie odbierasz? S Q trzy G J przez P, S Q sześć K B Y słucha.
No witam Cię, Dominiku, Jurek z Ostrzeszowa tutaj. Jestem właśnie na Bałczynie, raport dla Ciebie pięć dziewięć tutaj u mnie, bez problemu, bardzo ładnie.
No, podskoczyło teraz yy, do pięć osiem yy, w tej chwili.
No bo przemieściłem się troszkę, jestem teraz w kierunku właśnie na Kobylą Górę, na Syców ustawiony, także ja nadaję tutaj z ręczniaka e, około cztery i pół watów, e, także antena, antena troszkę przedłużana, bo nie, nie fabryczna, tylko Nagoya N A siedem siedem jeden, także tak to u mnie wygląda.
siedemset siedemdziesiąt jeden, tak?
Tak, dokładnie, siedem siedem jeden.
To muszę powiedzieć, że to fajnie chodzi. E, skoro mówisz, że, że to ta antenka, będę musiał sobie też chyba tam sprawić niedługo, <laughs> e, żeby zastąpić, bo też mam takiego ręczniaka przenośnego. E, wiesz co, to jest chyba inny model niż twój, bo ty miałeś no jakiegoś tam innego, ja mam Baofenga U V pięć. E, no niestety ta mm, krótka gumówka, która jest w zestawie, ona średnio się na dwójce sprawuje, tak mówiąc szczerze. E, no w porównaniu z tym sygnałem, który ty masz, no ja sobie patrzę na mapce, bo to jest yy, Góra Bałczyna, jeśli dobrze tam usłyszałem. Yy, no trochę kilometrów tu będzie, ale ci bardzo ładnie, także yy, no będzie się trzeba zmodernizować. <laughs> S Q trzy G J przez P, S Q sześć K B Y.
Teraz nadaję z, właśnie z Baofenga U V pięć R z anteną fabryczną. Jak tam mnie, Dominiku, odbierasz w Sycowie?
No bez dużej różnicy, szczerze mówiąc, na ucho. Yy, dalej pięć osiem z lekkim szumem, yy, no ładnie wymodulowane. Wszystko idzie czytelnie. No na S-metra to nawet nie zerkam, bo to pewnie yy, jest taki bez S-owy sygnał, ale yy, czytelny bez problemu.
Cieszę się bardzo, bo mówię, to jest moje byłe radyjko, teraz radio, przepraszam. Teraz już go nie posiadam, ale widzę, że też się ładnie sprawuje. Mogę sobie powiedzieć raport dla Ciebie, modulacja na piątkę, także ładnie. Co do S-metra, do siły sygnału, no nie mogę powiedzieć, bo niestety on nie posiada tutaj takiego urządzonka, żeby, żeby, żeby po prostu e, przekazać sobie ten raport, ale ładnie.
No tak, tak, ja wiem, że tam nie ma, jest to prawda ten wskaźniczek z paskami, ale on pełni chyba funkcję tylko dekoracyjną, bo no nie da się tam żadnych zmian zaobserwować. Yy, albo może inaczej, on jest dwustanowy, jest sygnał <laughs> albo nie ma sygnału i tyle. No, ale skoro na uchometr to ładnie wychodzi, no to wiesz, yy, bardzo fajnie. No ja mam tutaj przewagę tylko w postaci mocy praktycznie, no bo te czterdzieści pięć watów. Yy, no, ale w takim razie widać, że idzie bez problemu łączność utrzymać. S Q trzy G J przez P, S Q sześć K B Y.
Mogę powiedzieć tak, w moim ręczniaku, który posiadam, jest S-meter i bez problemu pokazuje na moje odczucie dokładnie siłę sygnału, bo zmienia się, mam oczywiście belkę od jeden tam do plus dziesięć, także zależy gdzie stoję, tak, tak on pokazuje siłę sygnału. Nie ma takiego przeskoku, że na przykład pokazuje pięć, a później dziesięć, tylko po prostu po kolei, tak jak, tak jak jest siła sygnału, tak pokazuje raz trzy, raz pięć, raz sześć i to tak po kolei idzie. S Q sześć K B Y, S Q trzy G J.
No okej, potwierdzam. A powiedz mi, ty teraz y, znowu radia przełączyłeś?
Tak, teraz radio, mam już teraz swoje radio w ręce.
A, no to widzisz, to pięć S-ów, ale to idzie bardzo ładnie teraz.
No, cieszę się, cieszę się bardzo. Na dwóch metrach, na siedemdziesięciu centymetrach tego, co zauważyłem, idzie troszkę lepiej tutaj, ale jest, jest ogólnie ok, także bardzo ładnie. Pozdrawiam.
Okej, potwierdzam. No na siedemdziesiątce to ci niestety nie powiem, bo y, tutaj radio stacjonarne mam tylko na dwójkę, także y, no nie da rady, jak to mówią. Y, dzięki za mm, odpowiedź na wywołanie i pozdrawiam. Do następnych. S Q trzy G J przez P, S Q sześć K B Y kończy.
Jakbyś mógł mi jeszcze powiedzieć, przepraszam, że ci tak przerwałem, bo już skończyłeś, ale czy posiadasz jakiś inny sprzęt na